W końcu jakaś modyfikacja, którą naprawdę się ekscytuję w The Sims 4. Cześć, siemanko, witam serdecznie. Prawo i nieład to nowa modyfikacja do The Sims 4, która wprowadza do Simsów system prawa i robienia rzeczy niezgodnych z prawem. W Simsach tak naprawdę, wiecie, od zawsze było jedno, taka totalna bezkarność. Mogliśmy podpalać sobie dom, unicestwiać sąsiadów, a jedyne co nam groziło to tak naprawdę nic. Ale właśnie się to dzisiaj skończyło, bo powstała właśnie modyfikacja, która wprowadza do Simów prawo, kary, sądy, aresztowanie i tak dalej. I to jest coś, czym się naprawdę bardzo, bardzo mocno ekscytuję. Także od teraz każdy wybryk naszych simów, nawet ten najmniejszy, może się skończyć karą. I powiem wam mniej więcej tutaj, o co chodzi w tej modyfikacji, zaraz sobie ją przetestujemy. W tej modyfikacji dochodzi system przewinień i wszystkie te przewinienia, które dochodzą, są podzielone na dwie kategorie. Są to przewinienia drobne i poważne przewinienia. I drobne rzeczy to są takie, że kradzież jakichś takich małych rzeczy, wchodzenie na teren czyjejś posesji, czy na przykład grożenie komuś dla pieniędzy, a poważne no to mamy takie rzeczy jak podpalenia, jakieś szantaże, takie zaloty, wiecie, podchodzące pod to, że ktoś się może po prostu martwić tym, co my odwalamy, hakowanie, niszczenie mienia, czyli wszystko takiego mocniejszego. I oczywiście czym więcej mam modyfikacji różnych, tym tego jest więcej jakby możliwości. Dodatkowo w tej modyfikacji mamy cały nowy system policji i sądów. O, proszę bardzo. Jak widzicie, mamy właśnie tą modyfikację. Ta modyfikacja ogólnie jest w Early Accessie i będzie dla wszystkich dostępna 3 listopada, z tego co pamiętam. No i ogólnie to chciałem wam powiedzieć, że na razie ta modyfikacja jest po angielsku, natomiast uważam, że i ten język nie jest jakiś mocno trudny i pokażę wam po prostu, bo warto jest ewidentnie w tą modyfikację zagrać. No i przy okazji może się troszeczkę angielskiego poduczycie, jak nie ogarniacie. Też tak mówiłem, kiedy Sim zostanie przyłapany, no to pojawia się policja i w zależności od przewinienia możemy dostać tylko mandat, albo możemy iść faktycznie do więzienia. No i później mamy sąd. Sim staje sobie przed sędzią i może próbować się bronić, przyznać się do winy albo przekupić w ogóle, dać łapówkę temu sędziemu. Także jest naprawdę to bardzo, bardzo rozbudowana modyfikacja. No i to jest modyfikacja od Lumpino, czyli od twórczyni chyba modyfikacji z zaawansowaną ciążą, więc ta modyfikacja jest arcy dobra. Także spodziewam się, że ta modyfikacja też będzie naprawdę świetna. I mamy oczywiście jeszcze różne detale i dodatki, takie na przykład, że możemy ustalić, co będzie karane, jak surowo i kto może zgłaszać przestępstwa. Możemy też, wiecie, ustawić sobie, jak policja reaguje na różne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No i tak to wygląda właśnie, więc jestem ciekawy, także może, wiecie co, po prostu wyjdźmy sobie na miasto, gdzieś jesteśmy teraz w North Haven, w ogóle jest pogoda straszna, ale w sumie taka dosyć sketchy, więc może jak znajdziemy sobie jakichś ludzi, to wtedy na spokojnie uda nam się właśnie po prostu jakoś tutaj coś odwalić tak, i tak dalej. Spójrzcie sobie też w ogóle na Laurę. Laura to jest simka, która będzie mi pomagać właśnie w tej modyfikacji, Laura Smith.
No ona ma taką tutaj, że tak powiem, spójrzcie sobie na jej simologię, taką burzycielską naturę, więc jest taką trochę buntowniczką, także ona no nie jest zainteresowana, słuchajcie, takim normalnym simsowym życiem i nudnym, więc ona sobie coś tutaj porobi. Tylko ja bym chciał, żeby jednak było bardziej słonecznie w Simsach, więc tak to wygląda i przejdźmy sobie, nie wiem, może jakiś taki stary dziadzio, podejdźmy sobie do niego i mamy, jak widzicie, law and disorder, mamy misbehaviors, czyli po prostu takie, no, niedobre zachowania, można tak powiedzieć. Także powitajmy go przyjaźnie, niech dziadzio sobie nie myśli, że przychodzimy do niego z jakąś złą tutaj naturą i zobaczymy, co możemy na samym początku zrobić. No dobra, także mamy te trzy interakcje, które jak tu teraz widzicie, możemy spróbować coś zwędzić z ekwipunku tego sima, no ale on najprawdopodobniej nic nie ma, więc nie możemy. Możemy zagrozić mu dla pieniędzy, możemy spróbować ukraść simoleony, jak widzicie, i zadać mu po prostu cios. Także ja myślę, że po prostu weźmy, zagroźmy mu, że nie wiem, powiemy, że coś tam zrobił na przykład za to i o Jezus, patrzcie, <laughs> typ nam odbił w ogóle, o co chodzi, zaczyna się na nas wyżywać i najprawdopodobniej tam się pojawi jakieś powiadomienie. Ej, patrzcie, okej, i on napisał, i on powiedział nam, zrujnujesz mi życie, jeżeli nie dam ci pieniędzy, pożałujesz tego, kiedy policja się odezwie, zobaczymy wtedy, komu naprawdę życie się posypie. I tutaj właśnie zostało napisane też, że ona została przyłapana właśnie na tym przestępstwie. Jestem ciekawy, czy coś więcej się wydarzy. On jest bardzo rozgniewany i mają oni nieprzyjemną rozmowę. Zobaczymy, czy ja mogę na przykład go jakoś przeprosić, ale widzę, że nie. Mogę go jeszcze pierdzielnąć. O, okej, on widzę, że dzwoni na policję, patrzcie, się pojawia <laughs> nasza tutaj ikonka i właśnie było napisane, że on nas raportuje właśnie do służb specjalnych i zobaczymy, okej, mamy jakąś, teraz się nie cierpimy w ogóle. Jest też napisane właśnie, że służby specjalne przyjęły to zgłoszenie właśnie w sprawie Laury i że policja już jedzie i że to jest jakieś tam takie właśnie mniejsze przewinienie, więc zobaczymy. Ona <laughs> panikuje, bo policjanci gdzieś pewnie tutaj do nas idą. Pan policjant w porządku pilnuje, tylko nie wiem gdzie, no ewidentnie jest ona, jest przerażona policją, no stara, wiesz co ty zrobiłaś i jesteś przerażona policją, jakby nie wiem <laughs> dlaczego. W ogóle, o, jest pan policjant, Markus Flex z policjantem, nie wierzę w to. Także patrzcie, jest policjant i co, zakujesz nas w kajdany, panie policjancie? Oczywiście, że nas zakuj, nie no, żartuję, wiecie o co chodzi. Także co mamy? On nam tutaj jakoś grozi, jak widzicie zresztą. On jest w ogóle z imprezowej miejscówki i siłownikiem, także idealnie się dostaje. No i zobaczymy. I patrzcie, faktycznie jesteśmy aresztowani. Czy on nam założy kajdanki? To było piękne, ale raczej nie mamy takiej animacji, no nie? No i ktoś, no i właśnie policjant zapytał, czy co, ty uważasz, że popełnienie przestępstwa przyniosłoby ci jakieś korzyści? No raczej nie. No i o, zabrali ją. I ona jest, słuchajcie, w jakiejś takiej, okej, no i tutaj jest, że właśnie jest in custody, czyli taka zatrzymana, busted, wiecie o co chodzi. I jak długo jesteś zatrzymana? Aha, okej. I tu jest napisane, że ona jest właśnie w areszcie po zatrzymaniu i jest ona otoczona przez policję i niepewna swojego losu i ma trudności, żeby zachować spokój, czyli tak naprawdę nie wiemy, co tu się mogło wydarzyć i nie wiemy, co się z nią wydarzy, więc rozumiem, że ona za jakiś tam czas nam się coś tutaj pokaże i dowiemy się jakby, czy nie wiem, ona została w jakiś sposób, wiecie, dalej pociągnięta do odpowiedzialności, czy może nie. Także to jest ciekawe, na pewno interesujące. Mamy kolejne powiadomienie. Laura została przesłuchana na komisariacie. Po przesłuchaniu pozwolono jej wrócić do domu. Na razie, jutro będzie musiała stawić się na rozprawie sądowej. Okej. No powiem wam szczerze, mocne. Czy ona ma to jakoś wtedy w kalendarzu na przykład? Nie. Jestem ciekawy, no bo dzisiaj jest niedziela i w poniedziałek nic nie ma, więc jestem ciekawy, jak i kiedy to się wydarzy. Także nie wiemy, ona by mogła iść do pracy, cokolwiek mogłaby zrobić, nie wiemy. No dobra, to w takim razie zróbmy to sobie po prostu tak, że nie wiem, stara, ty sobie coś tutaj pokombinujesz, porobisz, nie wiem, poczytasz sobie książkę, <laughs> wyszukuj historyczne zgony, świetna, świetna sprawa. Możemy oczywiście psuć jeszcze obiekty. Taki most jeszcze sobie zobaczymy później, ale na razie chcę zobaczyć, jak ona sobie w ogóle poradzi z tą sytuacją, w której teraz ona jest. Także poczytaj sobie jakąś książkę i na spokojnie poczekamy sobie właśnie do kolejnego dnia, żeby zobaczyć, jak to po prostu będzie wyglądało, no bo to jest ciekawe, nie powiem, że nie. O, mamy jakiś taki, jak widzicie, normalnie duży pop-up, to jest super. No i mamy tutaj napisane, że w jakiej sprawie Laura powinna się stawić i tutaj mamy właśnie napisane, oto są toczące się postępowania przeciwko Laurze. Mamy szantaż zgłoszony przez Cannonballa, jak widzicie, który jest ofiarą i mamy tutaj postępowanie sądowe, czas na rozprawę Laury w sądzie. Powinna się właśnie tam udać, także idziemy, okej, klikamy na to. O! O! Ej, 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 to jest ciekawe, bo tutaj jak widzicie mamy właśnie do wyboru ochronę prawną, można powiedzieć, kto będzie cię reprezentować i mamy właśnie to, że będziemy się reprezentować sami, że będzie nas obrońca z urzędu reprezentować, czyli też 0 simoleonów, albo tani prawnik za 3800, średni prawnik i ekskluzywny prawnik za 20 koła, czyli rozumiem, że czym więcej zapłacimy, tak naprawdę wtedy mamy większą szansę, żeby być ochronionym. No my niestety groszem nie śmierdzimy, mamy 1012 simoleonów, więc weźmy sobie tego właśnie prawnika, obrońcy z urzędu. O, wow, wow, wow. No i mamy kolejną sprawę, rozprawa sądowa i mamy tutaj jakby podejście, jakie wybierzemy. Jak Laura i jej obrona powinni podejść do tej sprawy i mamy przyznanie się do winy, spróbowanie wynegocjowania ugody, albo może się skończyć też tylko na zwykłym takim ostrzeżeniu, a tutaj kwestia jest taka, że kwestionuj zarzuty, sprawa trafi do sądu i będzie proces, albo nie przyznawać się do winy z powodu insanity, czyli takiej niepoczytalności, można powiedzieć. Więc ja myślę, że nie będziemy kwestionować zarzutów, tylko przyznajmy się, bo to jest jeszcze taka marża, że może nam dadzą jakąś, wiecie, karę tylko małą czy coś i zobaczymy, jak się to skończy. Także idziemy sobie z tego, co rozumiem, do sądu i zobaczymy, także Laura, fingers crossed do ciebie. Aha, no i widzicie, Laura dostała tylko ostrzeżenie. Więc to jest taka mała rzecz i jest ona zadowolona, że patrzcie, No, mogę teraz robić więcej przestępstw. Świetnie, to podejdźmy sobie teraz, nie wiem, na przykład do jakichś innych simów, na przykład, nie wiem, powiedzmy sobie, wejdźmy sobie do landgrabów, do ich domu, oni mają wywaloną, wiecie, chałupę i na przykład spróbujmy sobie coś tam podpalić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nam się to uda zrobić w ogóle. Boże, oni tu mają tą hawirę. No i zapukajmy sobie do drzwi, takie hello, hello, nie, spoko, chillerka, nie ma w ogóle problemu, nie? Cześć Nancy Landgrab, my tu tylko przyszliśmy państwu posprzątać czy coś, jest Nancy, jak widzicie. No i możemy też zrobić jakieś tam różne rzeczy, to swipe something from inventory, no nie, a czy możemy na przykład, nie wiem, ich okradać i mogę na przykład sobie kliknąć na to, żeby sobie ich okraść? Nie, to już będą jakieś takie obiekty, co po niektóre, rozumiem. O, tutaj mamy na przykład, o, możemy na przykład spróbować to ukraść, zepsuć to albo podpalić. Czekajcie, co może to być takie drogie? No to na pewno będzie drogie, ale tu jest Nancy Landgraf, więc się nie uda raczej. Ten komputer jest tani. Do góry może coś sprawdźmy, co oni by tutaj mieli drogiego, takiego jakąś wannę, kurde, nie wiem. Ten telewizor jest na pewno drogi z góry. Ten komputer jest taki sobie, jednakże oni w sumie nie mają jakiegoś mega drogiego tego tutaj wyposażenia. Ale dobra, spróbujmy na przykład to podkraść, ten telewizor. Ten telewizor, może dzięki temu zarobimy na jakiegoś, wiecie. O, no dawaj, dawaj girl, super. No elegancko. Wiecie, chodzi mi o to, że może uda nam się zarobić wtedy na lepszego adwokata po prostu. Tak, o, to może być też drogie, czekajcie, weź to, spróbuj zwichnąć, tak zwanie. Chcę patrzeć, czy to może faktycznie u Malcolma wtedy by się przydało. Szkoda, że nie mogłem na przykład tej lodówki, bo ta lodówka jest akurat mega droga. Szkoda, że nie mogę tej lodówki zwichnąć. A wszystko inne nie, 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 to zależy, niektóry obiekt tylko mogę, jak widzę. Czyli właśnie typu komputery, jakieś takie możemy też rzeczy. Aha, niedawno przyłapana. Jak przyłapana? Kto cię przyłapał, stara? Nie! No Boże, Malcolm! Czy ty jesteś nienormalny? I co teraz? On pewnie zadzwoni. Zdecydował tego nie reportować. Boże, on jest naszym bestii. Dobra, to musimy to w takim wypadku na Nancy <laughs> przetestować. Zobaczymy. O nie, niedawno przyłapana. No dobra, to podpalmy coś u Malcolma wtedy, zobaczymy. No, raczej wydaje mi się, że trudno jest wybronić podpalanie. O Boże, nie, ja nie chcę iść do tego. Dobra, ona idzie jakimś cudem. Nie, nie, nie uciekaj, zostań, nie, nie idź tam. Zobaczymy, niech nas teraz oni tutaj zadzwonią na policję i w ogóle. Zadzwonili to? Czy nie zostałaś przyłapana? No dobra, słuchajcie, to podpal to. <laughs> No teraz na pewno zostałeś przyłapana, stara. No i Nancy dzwoni na policję, Malcolm wykrył pożar, jak widzicie. I okej, teraz jest taka poważna, jak widzicie, sprawa. O, bije nas policjantka, jest! Dawaj, stara, wygrasz z nią, napierdziel jej. Mam nadzieję, że się uda jej napierdzielić ją. I to będzie przykro. Kolejny policjant, Boże, ile ich teraz tu przyjechało? No nie, i dostaliśmy. No i teraz na pewno będziemy, okej, zakłuci, jak widzicie, zabierają nas, no teraz myślę, że się szybko nie uwolnimy z tego, co żeśmy tutaj zrobili, tak mi się wydaje. Ale you never know, nigdy nie mów nigdy, jak to mówią. Nie, to jest coś, co jest naprawdę fajnego, wiecie, z niektórymi takimi modami bardziej dla dorosłych, jak to połączyć, to naprawdę ja myślę, że to będzie Naprawdę świetne. No i teraz mamy, jak widzicie, dwie rzeczy. No i tutaj musimy się przyznać, także przyznamy się do tego, w ogóle jesteśmy w domu Landgraabów cały czas. Także przyznamy się do tego, no i ona, rozumiem teraz, okej, czekaj, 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 co tu się dzieje? Mamy tutaj napisane, że sąd przychodzi do kolejnej rozprawy przeciwko Laurze i mamy karę areszt domowy, ponieważ zdecydowała się ona na ugodę, kara została złagodzona i skrócona w porównaniu z tym, co groziłoby po pełnym procesie. Okej, czyli musimy, rozumiem, teraz wrócić do siebie, bo jest ona w areszcie domowym na 2 dni. To stara, wracaj, bo jak nie... O, tak musi zostać w domu. Jeżeli ona wyjdzie ze swojej parceli domowej, no to policja zostanie od razu powiadomiona, bo ona ma jakiś taki tracker bracelet, czyli taką bransoletkę, która ma jej lokalizację GPS-ową, także lepiej wróćmy do domu, bo jak wyjdziemy, no to będzie nieciekawie. Oczywiście ja bardzo, bardzo będę chciał tutaj, czekajcie, a propos tego, muszę sobie z jakimś simem, może, nie wiem, może z Malcolmem sobie zrobię, nie wiem, powiedzmy, że Malcolm to wszystko zilustrował, 100 na 100 zróbmy. Chcę to zrobić z tego powodu, że później można odwiedzać tych simów w więzieniu w ogóle, jak oni pójdą do więzienia, więc oczywiście rzecz, którą ja zrobię, to wejdę z domu i będę sobie balował tu i tam, no nie, więc nie wiem, pójdziemy sobie do kościoła na spacer historyczny w kościele, dlaczego by nie, żeby oczywiście, no tutaj policja została powiadomiona. Okej, mamy tutaj, jak widzicie, powrócisz do domu, że Laura wychodzi z domu podczas bycia zamknięta w domu, podczas aresztu domowego, no i właśnie tutaj służby zostaną powiadomione, jeżeli nie wróci ona do domu w następne 60 minut. Czekajcie, bo ja chyba poszedłem niechcący do tego, a, not guilty, okej, ale to not guilty było, jeżeli chodzi o te zastraszanie tego sima, więc to nie o to chodzi. Chodź ty stara sobie tutaj, nie wiem, gdzieś śpi sobie tutaj na środku, bo jesteś jolo kobietą, więc będziesz sobie na środku spała i zobaczymy, czy oni wtedy do nas przyjdą, co tu się wydarzy w ogóle. Okej. Mamy tutaj powiadomienie, że złamała ona wyrok. Laura złamała warunki swojego aresztu domowego, władze już zostały powiadomione, wkrótce przyjadą, aby zabrać ją do więzienia. Okej, no to Laura doigrała się tego. Nie wytrzymała nawet jednego dnia aresztu domowego po prostu. <laughs> Weszła sobie i policja jest, jak widzicie. Sprawiedliwość w Simsach od teraz nie śpi, także jesteśmy zamknięci i ja się zastanawiam, jak to będzie teraz wyglądać. Jak widzicie, jesteśmy w więzieniu na 3 dni i jesteśmy przebrani. Dobra, to wiecie co? To ja bym chciał teraz iść sobie właśnie do Landgrabów i zobaczyć, jak to wygląda z ich strony, no bo właśnie z ich strony będzie to, że będziemy mogli ją odwiedzić i pewnie coś tam sobie z nią pogadać i tak dalej, może nawet będziemy mogli pomóc uciec z więzienia, to było świetne. Dobra, Landgrab to wszystko zaplanował, to wszystko jest tego Malcolma sprawa. Kurczę, nie wiem, czy to nie jest tak, że my nie możemy zrobić tylko i wyłącznie z dorosłymi, bo nie pojawia mi się to. O, dobra, możemy, jak widzicie, możemy zadzwonić do Laury właśnie w więzieniu, możemy ją odwiedzić. Join, czyli to, że jeżeli mamy dodatek Witaj w pracy, to będziemy mogli do tego więzienia normalnie pójść, albo po prostu wysłać naszą simkę samą. Więc poczekajmy sobie do rana, bo zgaduję, że o pierwszej to... O, my jednak możemy iść. Żartowałem. Okej, jesteśmy o pierwszej w więzieniu, nie wierzę w to. Patrzcie na to. Jesteśmy tutaj, gdzie jest Laura? <gasps> Jest tutaj gdzieś? Nie, tu jest jakiś sim jeden, drugi. Ona jest jakimś specjalnym tym zamknięta. Laura has been brought to the police. Gdzie ona jest? Czekajcie. Skup widok kamery. Jest tutaj.
<laughs> Jak ona ma minę, nie mam siły. Okej. I mam 5 godzin na wizytę. Ciekawe, czy ma call closer to talk. Możemy ją poprosić, żeby przyszła tutaj, czy my musimy do niej podejść? Jak to wygląda? Nie, możemy do niej normalnie podejść, więc hej, stara, już odpowiadasz nam dom, ale wybaczamy ci. Stara, no jakby życie jest, jakie jest. <laughs> I możemy sobie tak, ej, to jest mega, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że mamy jakiegoś sima, który poszedł do więzienia na przykład i wiecie, jego żona go odwiedza i w ogóle. Świetne to jest, strasznie mi się to podoba. Także to jest coś takiego. No dobra, ja bym chciał już na przykład, ja chyba wrócę, powiem wam szczerze, do Laury i zobaczymy, czy będziemy mieć właśnie jakiś tutaj jeszcze jakiś proces, cokolwiek i bo naprawdę, szczerze, jakby wow, no nie powiecie, że nie, ale to jest mocny, mocny, mocny motyw, nie? Serio. Okej, teraz jestem z nią tutaj, patrzcie, i ona będzie normalnie 2 dni tutaj. Jestem ciekaw, czy będą dostać jakieś jedzenie, czy coś. No i jest naprawdę dużo możliwości, jeżeli chodzi o te rzeczy, bo możemy niszczyć komuś na przykład też właśnie parcele, możemy też bić się z jakimiś simami i przez to iść do więzienia, hakować. Też możemy iść do więzienia i to można wyłączyć, ale jak jesteśmy postaciami naturalnymi, sprawiamy simom właśnie jakiś ból i tak dalej. Oczywiście mamy koszenie dusz tak zwane, czyli po prostu unicestwianie simów w różne sposoby. Są takie opcje, jak widzicie, więc okej, to jest cool. I tak naprawdę wydaje mi się, że wtedy na mega długo idziemy do więzienia. Uuu, okej, to tutaj mam... Okej, czyli mogę Nancy wybrać, jaki ona będzie miała mood po tym, jaki będzie miała nastrój po tym, jak była u nas na wizycie. No to powiedzmy, że ona jest smutna po tej wizycie, bo jest jej przykro. Oczywiście, o Boże, ale zwaliło gdzieś na środek. Nie, jak to jest? Dziwne, dobra, waliło raz gdzieś, słuchajcie, <laughs> między ścianę. Wiesz co, ja nie wiem, czy ty to powinnaś być jakoś tak cię niechcący chyba tu waliło. Typiara, która po prostu, że tak powiem, swoją odsiadkę miała w jakiejś izolatce, nie? O, Nancy nas napisała, że dostałaś to, na co zasługiwałaś. <laughs> I ona powiedziała ci, że mamy wielki kłopot. Także tak, na rozbieranie się właśnie nago też możemy dostać się do więzienia za to. Możemy też, jak nasze dzieci zaniedbujemy, to mogą przyjść właśnie jakieś takie służby właśnie, jeżeli chodzi o właśnie takie, wiecie, rodziny, taki kurator, coś tak dalej i przez to, że zaniedbujemy swoje dzieci, to możemy właśnie iść do więzienia. Właśnie podpalanie, kradzenie rzeczy, wchodzenie na czyjąś posesję i na przykład nagabywanie kogoś do romantycznych interakcji, więc tych rzeczy jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo i naprawdę to jest szczerze super. Uważam, że to jest piękne, to się tu dzieje. No i mamy różne konsekwencje tego, co robimy. W przypadku takich rzeczy to jest wiadomo, więzienie, właśnie sprawa sądowa, możemy też dostać jakieś mandaty i tak dalej. Hat of shame, jeszcze taka czapka wstydu, nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi. No i właśnie to, co ten areszt domowy, który przeżyliśmy. Mamy też publiczną pracę, czyli na przykład, nie wiem, musimy pracować w jakimś parku i pomagać z rzeczami. Czemu Nancy do nas dzwoni? I też mamy tak zwany nakaz zachowania odległości, czyli taki, wiecie, zakaz zbliżania się.
Więc naprawdę jest to już super rozbudowane, a jeszcze może być bardziej rozbudowane, no nie? Także kurde, no powiem wam, że ja w szoku. To jest jedna z takich modyfikacji, która mnie właśnie bardziej, bardziej podekscytowała, powiem szczerze, więc dawno, dawno czegoś takiego nie było, nie? No dobra, nasza więzienna przygoda powinna się skończyć za 2 godziny, a nawet już za troszeczkę mniej. I jestem ciekawy, czy coś więcej się w związku z tym wydarzy, czy będziemy mieć jeszcze jakieś konsekwencje. No byliśmy trochę sporo w tym więzieniu, ale jeszcze nie zrobiliśmy, wiecie, takich najmocniejszych przewinień, więc zastanawiam się w ogóle, ona wleciała pomiędzy te, nie? Pomiędzy dwie cele, więc nie wiem, jak to się stało, ale po prostu, jak mówię, dostała jakąś odsiadkę specjalną, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, czy my wrócimy. Aha, no i jest napisane, że jej tutaj właśnie pora więzienna się powoli kończy i zastanawiam się, czy my możemy po prostu stąd jakoś wyjść, nie? A możesz stąd wyjść w ten sposób? Możesz, no okej. I aha, jest napisane, że jest znowu wolna, także wracamy do domu i Laura będzie mogła żyć znowu swoim życiem simki wolnej. Natomiast no ja uważam, że ta modyfikacja jest naprawdę jedną z ciekawszych modyfikacji, która doszła do czwórki, no na pewno w przeciągu półtorej, nawet do 2 lat bym powiedział, bo jest to rozbudowane i będzie to rozbudowane jeszcze bardziej i no mi się to bardzo, bardzo podoba. Jeszcze tak bym sobie chciał tutaj przejść właśnie przez te rzeczy, które są w menu tej modyfikacji i mamy, jak widzicie, tutaj zaaplikowanie po specjalne pozwolenie na adopcję, no bo simowie, którzy byli skazani, nie będą mogli adoptować innych mniejszych simów, co w sumie ma sens i myślę, że w prawdziwym życiu też tak jest, chociaż nie byłem skazany, abym nie był i też nie chcę adoptować dziecka, więc no nieważne. I możemy też widzieć, jakie ona zrobiła właśnie rzeczy niezgodne z prawem. I jak widzicie, mamy, że to zastraszanie było zrobione raz, dwa razy kradła i podpaliła coś dwa razy, także jeszcze, że tak powiem, jej tutaj ścieżka nie jest jakaś mega długa. Myślę, że mogłaby być dłuższa. I zobaczmy sobie, bo chciałem zobaczyć jeszcze tak mniej więcej ustawienia tego. I jak widzicie, możemy sobie też wybrać na przykład długość odsiadki, jeżeli chodzi o właśnie więzienie, zamknięcie w domu. Mamy też właśnie zakaz zbliżania się, mamy tę pracę takie społeczne i tą właśnie czapkę wstydu. Jestem ciekawa, co to za czapka wstydu. Jestem ciekawa, co to za czapka wstydu. Mamy też zaznaczone, które rzeczy są właśnie. Mamy też zaznaczone, które rzeczy są niezgodne z prawem, czyli właśnie jakieś zastraszanie, przekupywanie, ale też mamy właśnie unicestwianie simów i niechciane romantyczne interakcje, czyli jakiś sim nie będzie tego chciał, będziemy tak, wiecie, bardzo na niego nachodzić, no to wtedy też może nas gdzieś tam zgłosić, jak widzicie. I mamy tutaj coś takiego jak dla dorosłych, mod dla dorosłych, więc jestem ciekawy, co to jest. I jakieś podobno interakcje dochodzą, jeżeli chodzi o niechciane romantyczne interakcje, więc nie wiem, nie będę tego sprawdzał, bo to raczej nie jest na YouTube'ową część. Także tak to wygląda. Jestem ciekawy, co sądzicie o tej modyfikacji, kochani. Ja myślę, że to jest jeden z lepszych modyfikacji. Jak mówiłem, ona będzie od 3 listopada dostępna do pobrania dla wszystkich. Na ten moment jest ona w Early Accessie, czyli no tak niecały miesiąc wam jeszcze został, jeżeli nie chcecie jej pobierać, ale jeżeli chcecie wesprzeć tą twórczynię, to za 12 zł możecie sobie kupić dostęp do jej patrona.
I dzięki temu będziecie mogli tę modyfikację pobrać, także tragedii też nie ma, na pewno <laughs> jest to bardziej opłacalne niż kupowanie dodatków do Simsów w tym momencie. A myślę szczerze, że to może przynieść nam sporo fanu i ja bym chciał właśnie, żeby do Simsów zaczęły dochodzić takie mniej grzeczne rzeczy, bo na ten moment no, jest dużo takich, wiecie, rzeczy związanych z rodziną, dużo rzeczy związanych z zwierzętami i tak dalej, ale nie ma jeszcze takiej, i tego brakuje najbardziej w Simsach, tej takiej złej ścieżki. I bardzo bym chciał to użyć w Simsach, no ale na razie musimy się modyfikacjami wspomagać. Także tak to wygląda. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Będę wracał częściej do pokazania wam nowych modyfikacji w Simsach, bo wydaje mi się, że to jest spoko opcja i tego jest dużo i są one ciekawe. Także tak to będzie i no cóż, dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia następnego już niedługo i cześć!